Dzień dobry, Szanowni Państwo. Witamy na kolejnej naszej wideokonferencji. Jest to nasz sposób, aby zapewnić bezpieczeństwo dla dziennikarzy, ale dla wszystkich osób, które uczestniczą w konferencji. Przedstawimy dzisiaj pierwsze elementy Gdańskiego Programu Wsparcia Przedsiębiorców. W konferencji udział biorą pan Piotr Grzelak, zastępca prezydenta do spraw zrównoważonego rozwoju.
Dzień dobry.
Pani Emilia Kosińska, zastępca skarbnika i pan Alan Aleksandrowicz, zastępca prezydenta do spraw inwestycji. Jako pierwszy zabierze głos pan Piotr Grzelak.
Szanowni Państwo, przez wiele lat Gdańsk inwestował w stabilne podstawy ekonomiczne i gospodarcze. W ostatniej perspektywie zainwestowaliśmy najwięcej środków europejskich w Polsce w przeliczeniu na jednego mieszkańca. To również po to, by być przygotowanym na ten trudny czas. Niestety, ostatnie lata to czas osłabiania ekonomicznego lokalnych wspólnot. Wielokrotnie mówiliśmy o tym w ostatnim czasie, wskazując na ograniczane przez rząd źródła dochodów samorządów. Nam gdańszczankom i nam gdańszczanom, Kaszubkom i Kaszubom, bo dzisiaj obchodzimy Dzień Jedności Kaszubów, ale i warszawiankom i warszawiakom i mieszkankom i mieszkańcom innych większych i mniejszych miast w Polsce ograniczano wentyl bezpieczeństwa, który tak ważny okazuje się w czasie kryzysu. Mimo tych przeciwności Gdańsk jest i pozostanie miastem solidarności. Choroba, która nas dotknęła, nie tylko dotyka fizycznie, ale w coraz większym stopniu dotyka również ekonomicznie. To czas próby nas wszystkich. To czas próby naszej wzajemnej solidarności. Chciałbym z tego miejsca zadeklarować, że będziemy walczyć o każde miejsce pracy w tym mieście, o każdego pracownika i każdego pracodawcę. Każdy z nas musi zrezygnować z czegoś, ustąpić. Każdy. My, wspólnota samorządowa, prywatni właściciele, podmioty gospodarcze, instytucje finansowe. Ale by w dłuższym czasie, w dłuższym okresie czasu miało to szansę zafunkcjonować, konieczne jest również wsparcie państwa. Omawiali to wczoraj na telekonferencji prezydenci miast Unii Metropolii Polskich. Gdański Pakiet Wsparcia Przedsiębiorców, który za chwilę Państwu przedstawimy wspólnie z prezydentem Alanem Aleksandrowiczem i panią skarbnik Emilią Kosińską, to pakiet, który został skonsultowany w ramach grona 12 największych miast w Polsce, właśnie Unii Metropolii Polskich. Dziś przedstawiamy Państwu pierwsze elementy tego pakietu. W kolejnych dniach będziemy prezentować następne. Monitorujemy sytuację i dla nas kluczowe jest, żeby narzędzia, które proponujemy, były adekwatne do tej sytuacji. Ja przedstawię najpierw blok związany z gospodarką komunalną, właśnie gdańskiego pakietu wsparcia dla przedsiębiorców. Szanowni Państwo, wszystkie branże z rozporządzenia ministra zdrowia o zakazie działalności z automatu, ale tutaj ważna uwaga, na wniosek odstępujemy od obowiązku zapłaty czynszu za pierwszy miesiąc. Zawieszamy płatność czynszu za kolejne 2 miesiące. Będziemy monitorować rozwijającą się sytuację i w przypadku braku poprawy rozważymy również częściowe bądź całościowe umorzenie tego czynszu w kolejnych miesiącach. Wiemy, że kryzys, który nadchodzi, dotyczy różnych branż. Są branże, które nie zostały objęte tym rozporządzeniem. Te pozostałe branże, które w tym rozporządzeniu ministra zdrowia nie zostały ujęte, będą rozpatrywane indywidualnie, na wniosek. Mamy świadomość, że sytuacja dotyka właśnie części tych branż, chociaż też wiemy, znamy sytuację, że niektóre branże nadal funkcjonują. Tutaj przykład sklepów spożywczych. Analogicznie wprowadzamy podobny model w sytuacji z dzierżawą, kiedy na dzierżawie mamy na przykład lekką zabudowę, na przykład budkę gastronomiczną. Analogicznie tutaj na wniosek będziemy zawieszać płatność czynszu. Pracujemy również nad tym, ale tu prawdopodobnie będą potrzebne rozwiązania ustawowe, więc jako Unia Metropolii Polskich będziemy również o to występować, nad odstąpieniem od egzekucji opłat z tytułu regulowania transakcji handlowych na podstawie ustawy, która weszła w życie 8 marca 2013 roku o terminach zapłaty w transakcjach handlowych. To przysłowiowe 40 euro za opóźnienie w płatnościach. Chcielibyśmy od egzekucji tego odstąpić. Apelujemy do wszystkich restauratorów, którzy mają wydane decyzje na ogródki gastronomiczne, żeby złożyli wniosek o odstąpienie. Wiemy, że w tej chwili te ogródki i tak nie funkcjonują, nie chcemy pobierać za nie opłaty. Temat, który jest istotny lokalnie tutaj w Gdańsku, dlatego że Gdańsk jako jeden z pierwszych w Polsce wprowadził uchwałę krajobrazową i w tej chwili 2 kwietnia ma ona wejść w życie. W tej chwili pracujemy Nad szczegółowymi rozwiązaniami prawnymi, które głównie w zakresie szyldów spowodują przedłużone vacatio legis. Chcielibyśmy, żeby to vacatio legis na szyldy zostało przesunięte o kolejny rok. Nie chcielibyśmy z powodu szyldów dokładać dodatkowych obciążeń dla przedsiębiorców. Oczywiście mamy tutaj w tym zakresie intencje. Co do szczegółów w tym będziemy za chwilę, będziemy z Państwem w kolejnych konferencjach o tym opowiadali.
Dziękujemy bardzo. Teraz poprosimy panią Emilię Kosińską, skarbniczkę, o opowiedzenie o ulgach w ramach podatku od nieruchomości.
Dzień dobry Państwu. Jeśli chodzi o podatek od nieruchomości, chcielibyśmy Państwu zaproponować składanie wniosków o odroczenie terminu płatności, rozłożenie na raty, ale potrzebna jest tutaj zmiana zapisów w ustawie Ordynacja podatkowa. I taką zmianę wczoraj zgłosiliśmy, żeby na wniosek, żeby nie można, żeby ułatwić rozpatrywanie wniosków w sposób automatyczny, nie badać tak wnikliwie jak do tej pory sytuacji ekonomicznej przedsiębiorców. Bo proszę Państwa, biorąc pod uwagę wcześniejsze lata, 3 lata, które badaliśmy, ta sytuacja będzie dobra, ale chodzi o dzisiejszą płatność, o dzisiejsze możliwości płacenia zobowiązań bieżących, gdzie wiemy, gdzie po prostu przychody nie są osiągane przez przedsiębiorców, żeby to było ułatwienie wprost z wniosku przypisania ulgi, czy odroczenia, czy rozłożenia na raty. Ponadto postulujemy, żeby w ogóle terminy płatności były w podatku od nieruchomości odroczone na pół roku. A więc tutaj potrzebna jest zmiana ustawowa, którą zgłaszamy jako Gdańsk i jako wspólnie z innymi dużymi miastami w ramach Unii Metropolii Miast Polskich. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Teraz poprosimy pana Alana Aleksandrowicza, aby opowiedział o ulgach w ramach użytkowania wieczystego.
Szanowni Państwo, przedsiębiorcom dotkniętym skutkami epidemii zapewniamy możliwość ubiegania się o prolongatę, czyli przesunięcie terminu płatności oraz rozłożenie płatności na raty dotyczących zarówno opłat za użytkowanie wieczyste, jak i za użytkowanie. Jednocześnie wystąpiliśmy jako Unia Metropolii Polskich do rządu z możliwością przesunięcia ustawowego terminu płatności za użytkowanie wieczyste przynajmniej na 30, czy na dzień 30 czerwca każdego roku.
Być może również na okres późniejszy, w zależności, jeżeli takie decyzje zapadną na poziomie rządowym. Inne wsparcie będzie możliwe również w zależności od rozwoju sytuacji i kondycji każdego przedsiębiorcy, włącznie z możliwościami ubiegania się o umorzenie tych opłat. Apelujemy, aby przedsiębiorcy składali te wnioski jak najszybciej jest to możliwe. Dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi z kolei o pracę urzędu, aktualnie przeorganizowujemy pracę urzędu tak, abyśmy w najbliższych dniach umożliwili wszystkim przedsiębiorcom normalne funkcjonowanie i załatwianie spraw, wszystkich spraw w relacji przedsiębiorca-urząd. Szczegóły zostaną wkrótce podane, w jakiej formie będzie to możliwe.
Dziękujemy bardzo. O podsumowanie programu poprosimy pana Piotra Grzelaka.
Szanowni Państwo, abyśmy mogli być solidarni, aby samorząd mógł wesprzeć swoich przedsiębiorców, oczekuję też wsparcia ze strony rządu. Wczoraj na specjalnej telekonferencji, o której przed chwilą mówiłem, Unia Metropolii Polskich obradowała, prezydenci miast obradowali. Ja pozwolę sobie przytoczyć treść czy część treści stanowiska, które Unia Metropolii Polskich wysłała wczoraj do pana premiera Mateusza Morawieckiego. Główne postulaty z tego pisma mówią o tym. Apelujemy zatem do pana premiera o wsparcie samorządów poprzez wzrost subwencji ogólnej w celu zrekompensowania spadków dochodów związanych z pandemią COVID-19. Zawieszenie wpłaty Janosika przez samorządy do końca roku 2021. Wykreślenie sankcji z artykułu 242, 240 i 243 ustawy o finansach publicznych dotyczących uchwalania budżetów i sprawozdania. I wprowadzenie rekompensaty wszędzie tam, gdzie koszty gospodarowania odpadami są wyższe niż maksymalny ustawowy poziom opłat. Ewentualnie apelujemy o podniesienie maksymalnych stawek. Takie stanowisko zostało wysłane do pana premiera Mateusza Morawieckiego. Wczoraj to pismo zostało przekazane. To jest klucz, żebyśmy mogli wykorzystać te narzędzia, które są w rękach samorządu. Dzisiaj przedstawiamy Państwu pierwsze elementy gdańskiego programu wsparcia dla przedsiębiorców. Będziemy w najbliższych dniach prezentowali kolejne.
Dzisiaj kluczem jest walka o każde stanowisko pracy w tym mieście i zrobimy wszystko tutaj w urzędzie razem z prezydentem Aleksandrą Dulkiewicz, żeby te miejsca pracy w Gdańsku zostały zachowane.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, list, stanowisko Unii Metropolii Polskiej otrzymają Państwo w komunikacie prasowym wysłanym po konferencji. Teraz przejdziemy do pytań dziennikarskich, których pozwolę sobie odczytać. Pozdrawiamy serdecznie dziennikarzy, którzy te pytania do nas przesyłali wczoraj i dzisiaj. Pytanie pana Macieja Korolczuka z portalu trójmiasto.pl. Witam. Od czwartku komunikacja miejska w Gdańsku funkcjonuje według sobotnich rozkładów jazdy. Od rana otrzymaliśmy od czytelników wiele sygnałów i zdjęć, z których wynika, że ich poranna podróż do pracy w autobusach i tramwajach odbywała się w ogromnym ścisku. Jak długo miasto zamierza utrzymać weekendowe rozkłady? I czy jeżeli skargi pasażerów będą się powtarzać, rozważa szybsze przywrócenie rozkładów obowiązujących w dni powszednie? Na pytanie poprosimy o odpowiedź.
Pozwolę sobie odpowiedzieć. Dzisiaj rozmawiałem z prezydentem Borawskim. Prezydent Borawski też pracuje z Zarządem Transportu Miejskiego. Monitorujemy wszystkie te linie, na których pojawiło się większe obciążenie i będziemy wprowadzać wzmocnienia tych linii po to, żeby do takich sytuacji nie dochodziło i to będziemy działać adekwatnie do sytuacji.
Dziękujemy bardzo. Kolejne pytanie, które tak naprawdę treść powtórzyła się, są zarówno od Eweliny Oleksy z Trójmiasta.pl, jak i od Rafała Mrowickiego z Dziennika Bałtyckiego, ale również od Tomasza Żółciaka z Dziennika Gazety Prawnej. Pytanie to dotyczy, czy planują Państwo podobne działania jak pakiet osłonowy dla przedsiębiorców? Dokładnie, co zamierzają Państwo zaproponować? Czy w grę wchodzą zwolnienia z podatków i opłat lokalnych, tak podobnie jak władze Gdyni zaproponowały swoim przedsiębiorcom? Pana prezydenta Alana Aleksandrowicza prosimy o odpowiedź.
Ten pakiet, który dzisiaj zaprezentowaliśmy, jest zbliżony do tych pakietów, które zaoferowały inne duże miasta, czyli zarówno prolongaty płatności, rozłożenia na raty podatków i opłat lokalnych. Jeżeli chodzi o zwolnienia z czynszu, tu również dzisiaj zaproponowaliśmy takie rozwiązanie. W przypadku umarzania czy zwalniania z podatku od nieruchomości taka opcja istnieje. Oczywiście będziemy analizować każdy indywidualny przypadek. W pierwszej kolejności będziemy prolongować opłaty i rozkładać te opłaty na raty. Pamiętajmy również, że działamy w granicach i w zakresie przewidzianym przez przepisy prawa, a więc w dużej mierze są to przepisy ordynacji podatkowej. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Kolejne pytania pana Tomasza Żółciaka z Dziennika Gazety Prawnej. Jakie mogą być orientacyjne skutki finansowe wprowadzenia tego typu programów pomocowych dla miejskiego budżetu?
Dzisiaj bardzo trudno jeszcze oszacować te skutki, ale no prosty rachunek, który możemy sobie dzisiaj przyjąć. Dzisiaj ani prognozy nie są pewne, ani też trudno oszacować tym bardziej konkretne skutki. Ale jeżeli przyjąć prognozę, która jest pesymistyczna, Morgan Stanley, która mówi o tym, że będzie regres w postaci 5,8% PKB w skali kraju. Jeżeli my w naszych budżetach samorządów zakładaliśmy wzrost na poziomie 3,8% PKB, no łatwo obliczyć, że jest to różnica około 10% PKB. Oczywiście to nie przekłada się wprost bezpośrednio, ale gdyby się przekładało wprost bezpośrednio, no to 10% z 3 miliardów to jest te 300 milionów złotych. Nie mówimy oczywiście o tej konkretnej sumie, ale na pewno są to kwoty rzędu setek niestety milionów złotych w skali samorządów w Polsce. Dlatego tak ważny jest dzisiaj apel samorządowców do rządu, żeby również samorządy zostały wsparte i żeby te obciążenia, które zostały nałożone, żeby one zostały ograniczone. Dzięki temu będziemy mogli skutecznie pracować nad rynkiem pracy w naszych wspólnotach samorządowych.
Dziękujemy bardzo. Kolejne pytanie od pana Michała Wrońskiego z portalu samorządowego. Czy w związku z aktualną sytuacją związaną z koronawirusem planujecie Państwo wydłużenie terminu na wnoszenie opłat rocznych za użytkowanie wieczyste? O odpowiedź poprosimy pana prezydenta Aleksandrowicza.
Tak, planujemy, jest to już obecnie możliwe. Każdy wniosek należy składać indywidualnie i będzie on rozpatrywany. Tutaj oprócz tych możliwości, które aktualnie przewiduje uchwała Rady Miasta Gdańska dla tego rodzaju płatności, wystąpiliśmy, tak jak już wspomniałem, do rządu jako Unia Metropolii Polskich, żeby ustawowo wydłużyć ten okres do dnia 30 czerwca lub dłużej. Czekamy na odpowiedź.
Dziękujemy bardzo. Teraz nastąpi kilka pytań przysłanych przez Rafała Mrowickiego z Dziennika Bałtyckiego. Pierwsze. Jak oceniają Państwo wczorajszą zapowiedź premiera dotyczącą pakietu osłonowego? Jak widzą Państwo jego realizację w Gdańsku?
Pozdrawiamy pana redaktora Mrowickiego. No dzisiaj przede wszystkim to pytanie powinno zostać zadane przedsiębiorcom. My jesteśmy od początku tego kryzysu w stałym kontakcie z przedsiębiorcami i rzeczywiście przedsiębiorcy mówią, że jest to krok w dobrą stronę, ale zdecydowanie za mały, zdecydowanie niewystarczający. Liczymy na to, że tak jak w przypadku gdańskiego programu wsparcia, również program rządowy to jest tylko pierwszy etap i on będzie w przyszłości uszczegóławiany. No dzisiaj kluczową kwestią jest również wesprzeć elementy państwa, jakim jest samorząd terytorialny, po to, żebyśmy mogli działać w zakresie również zwolnień podatkowych, żebyśmy mogli działać również w zakresie zwolnień z opłat lokalnych i po to, żebyśmy bezpośrednio tutaj z przedsiębiorcami na miejscu mogli ich wesprzeć po to, żeby te miejsca pracy zostały uratowane. Dzisiaj z Gdańskiej Organizacji Turystycznej Otrzymałem dane, które konkretnie mówią o 12% osób zatrudnionych w Gdańsku w branży turystycznej. I mówimy o specyfice gdańskiej. Gdańsk też turystyką jako jedną z nóg gospodarczych stoi. Te 12% dzisiaj pozostaje w oczekiwaniu na nadchodzącą sytuację i tu powinniśmy bardzo szybko reagować, właśnie w ramach wsparcia samorządów, ale samorządy też muszą otrzymać wsparcie rządowe.
Dziękujemy bardzo. Kolejne pytanie. Czy oszacowali Państwo możliwe straty dla miejskiego budżetu z powodu kryzysu wywołanego pandemią koronawirusa?
No to powiedzieliśmy właściwie, wydaje mi się, do tych.
O odpowiedź.
Tak.
Proszę Państwa, na ten moment nie mamy jeszcze wyliczonych skutków wirusa, ale po prostu będziemy na bieżąco Państwa informować i mówić o konkretnych kwotach.
Dziękuję bardzo. I pytanie adresowane specjalnie do pana Piotra Grzelaka od Rafała Mrowickiego. Czy od poniedziałku zmieniło się stanowisko zastępcy prezydenta w kwestii opłat za parkowanie?
Tak jak Państwo widzieliście, nasza decyzja nie była decyzją podejmowaną ad hoc. Myśmy tę decyzję, poinformowaliśmy Państwu o tej decyzji w poniedziałek po głębszych analizach i dzisiaj mamy dodatkowe jeszcze analizy. Jesteśmy w kontakcie bezpośrednim z pracodawcami. Mamy pomiary ruchu z systemu Trister. Wszystkie te elementy, te dane, które mamy, dają nam podstawę do podjęcia czy podejmowania nadal takiej decyzji, utrzymania nadal takiej decyzji, o jakiej informowaliśmy w poniedziałek, mimo tego, że oczywiście sytuację monitorujemy. Jeżeli na gdańskich drogach ruch osłabł o 35%, i to mówię o szczytach komunikacyjnych, to czy wdrażanie stref płatnego, czy anulowanie stref płatnego parkowania nie byłoby jednak zachęcaniem do dodatkowej mobilności. W ramach pracy w Unii Metropolii Polskich, myśmy to właśnie rozważali wraz z innymi miastami Unii Metropolii, z Warszawą, Poznaniem, innymi miastami i uważamy, że tak by się stało, czyli anulowanie opłat w strefach płatnego parkowania mogłoby przyczynić się do wzrostu tej mobilności. Tego chcemy uniknąć.
Dziękuję bardzo. To są wszystkie pytania, które otrzymaliśmy od dziennikarzy w związku z tą konferencją. Zapraszamy do śledzenia portalu gdańsk.pl i do uczestnictwa w naszej następnej wideokonferencji, o której na pewno poinformujemy. Do widzenia.
Dziękujemy.